Cześć wszystkim, to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale i chciałbym go zrobić jak najlepiej, więc nagrywam go z gry Margonem. Tak jest, dzisiaj chciałbym sobie zrobić z wami ekspowisko na gnolach, tak? Tylko czekajcie, muszę coś zobaczyć. Czekajcie. Nie, rękawiczki nie, no hełmik by mi się przydał, ale patrzcie, ja bym sobie kupił taką kominiarkę, ale zobaczcie. O, wczoraj była po 8. Głowa Dida, wczoraj było po 1, teraz po 400k. Wianik topielicy, to mogę wylotać. Co tam? Głowa złodzieja to też jest nawet spoko. Tylko kurde, no kto by dał za to 1000 SL plus jeszcze 1 M? No. Budki by mi się przydały, karmazynowe buty, ale no ja mam chyba lepsze. Łapawica złodzieja 5, no ta 15 do 15 walk. Ciekawe z kim? Nosicielem Mrocznego Patryka za 2, nie odpowiada się. Nieszczęsny sygnet Patryka, mam z karmazynowego mściciela lepszy. Naszej mam hero. Piekielny arcymak, co to jest? A, to jest. I będzie odcineczek, no jak będzie ten, jak będą święta, nie? Będzie event tego Bożego Narodzenia, to zrobię odcinek z loterii i z wyzwań może. Ale jest taka większa szansa, że zrobię. Tylko no napiszcie. O. Tylko napiszcie w komentarzu, czy chcecie, jak będzie zima. O, eventowe no nie ma na pewno. Dobra, dystansówkę. Ja to już licytuję, to chyba to już będzie moje. Licytuję za 1, tu ma za 4. Grzebiet lisza, grzbiet lisza. No i łuk forwerka Turima. Hero na 5-7 jest za 4.
Śmigarowa kolczuga, kiedyś się na innym koncie lotem, ale no ale się stało gówno. Lekka kolczuga herszta. Nie wiem, czy nie byście chcieli ustać. A nie, bo ja się nie mogę stać na herszta, mam za wysoki level. Dajcie mi tą kominiarkę. Dobra. Zrobię tego, zrobię... O, co mi tu wyskakuje? Kredyt, dobra. Zrobię cięcie i jak będziemy już na gnolach. Dobra, jesteśmy w wiosce gnoli. Dobra. Ekspimy sobie. Dobra, będziemy brali wszystkie rzeczy z nich. Dobra. Nawet ogarnięte wygląda. Czekajcie, teraz mnie laguje. O, dwa wjechały ładnie. Po 100. Oj, mało mi zabrał. Szkoda łuk gnola. Ja mam to. Ten łuk groźby. O, pierak. Muszę wam powiedzieć, że czasami nie mogę ich bić tak, że tak, tylko no nie mam autoataku. Dobra, już nie będę szedł do łucznika, bo za łucznikiem Selita może mnie sama zaatakować. Kurde, patrzcie, haksy mi się odpalą. Pewnie. Kiedyś sobie grałem z kolegą w CS-a i graliśmy turniejowego. Od nas ziomuś stały na respie, a mój kolega mówi. Ja mówię do kolegi, a co on robi, a mój kolega? Pewnie konfiguruje haksy. Zapraszam na kanał Counter Maniaków. Kanał będzie podany w opisie. O kurde, no ten cwel tu stoi. Dobra, ominiemy go jakoś. Dobra. Dobra, tu nie ma żadnych elitek, więc możemy sobie spokojnie bić. O, a stamtąd to mnie zaatakował. Nice. Kurde, no. Pewnie, Pewnie. Konfiguruj haksy. Gody, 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 Simone, Strzała. Warchlak. Nice warchlak, my friend. Czekajcie. Bo chciałem zobaczyć, jakie są itemki na mapie po posiedzeniu. Ari, Karolek, Sasanka, Krawnik? Krwawnik. Kurczę. A z tych rzeczy, które latają, nie? To zobaczcie sobie, na przykład taka zbrojka warta 13k, łuczek, no oraz latają zbroje warte 20k i z na przykład z jakimś 200k jak sprzedam. Najlepiej sprzedawać w Gildii Kupców Karkahan. To mi się bardzo opłaca. No kurde, no! Konsola mi się zlakowała. Oh my god. Dobra. Jaki ziom się dzieje 9-0? Elo mordo. No czekaj, mówię. Czekaj, zbiego? Chcę z tobą go bić. Dobra, bijemy sobie litkę. Yeah, dobra. Idzie. I ja z takim ziomkiem możemy sobie... O, dobra, on już odrzucił GRP, ale chociaż mamy takie 17k. Zbiliśmy litkę. Chyba w tym odcinku... O no nie! Sorry guys. Sorry guys. Ja nie mogę. 34 HP, jeszcze się nie uleczyłem. Dobra, to będzie na koniec w tym odcinku. Dzięki. To jest no, taki początkowy odcinek, dlatego taki krótki, no 8 minut. Dzięki wszystkim za oglądanie. Kanał do Countermaniaków będziecie mieli w opisie. No jak chcecie, to no pilnie dajcie łapkę w górę, jak chcecie więcej, dajcie suba, żeby być na bieżąco. No i co? W tym odcinku na tyle. Strzała, cześć.